W dzisiejszym odcinku zajmiemy się zespołem metalowym, który powinien znać każdy fan ekstremalnego grania. I to akurat nie była ironia. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się zespołem Bathory. Zanim jednak zaczniemy, warto coś o tym zespole powiedzieć, bo nie każdy, kto ogląda ten film, wie, o jakim zespole mowa. Bathory to szwedzki zespół grający szeroko pojętą muzykę heavy metalową, założony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku w Sztokholmie przez siedemnastoletniego wówczas Thomasa Forsberga, znanego lepiej jako Quorthon. Na początku swojej działalności zespół tworzył muzykę black metalową, potem jednak skierował się w stronę viking metalu. Następnie przesunął się w stronę ekstremalnego thrash metal, a potem znów wrócił do viking metalu. Potem na krótko zaczął grać viking thrash metal, a ostatecznie na koniec powrócił do viking metalu po raz trzeci. Nazwa zespołu Bathory pochodzi od postaci krwawej hrabiny Elżbiety Bathory, tak jak na przykład nazwa utworu Countless Bathory grupy Venom. Bathory to zdecydowanie jeden z najważniejszych zespołów w historii metalu, mający ogromny wpływ na rozwój sceny, zwłaszcza black metalu i viking metalu, których to zespół ten był jedną z głównych protoplast. Niestety na dzień dzisiejszy Bathory to nieistniejący już zespół, a o tym bardziej wspomnę pod koniec filmu. Bardziej skupmy się teraz na płytach studyjnych, których zespół ten wydał aż dwanaście. Tak więc bez zbędnego przedłużenia lecimy. Zaczynamy standardowo od początku, czyli od pierwszej płyty studyjnej Bathory, która ukazała się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku pod nazwą Bathory. Płyta ta obok takich albumów jak na przykład Black Metal grupy Venom uważana jest za jeden z pierwszych albumów black metalowych, jakie powstały i jest zaliczony do tak zwanej pierwszej fali black metalu lat osiemdziesiątych. Tak więc wyraźnie słychać w tym brzmieniu, że jest to oldschoolowy album i przyznam, że przez pewien czas troszeczkę ze względu na brzmienie nie do końca byłem przekonany do tej płyty, jednak z czasem moje nastawienie zmieniło się na lepsze i teraz muszę przyznać, że chodzi mi bez problemu. Mam tutaj naprawdę solidne granie, są naprawdę solidne i szybkie łomoty, które wwiercają się w głowę i do dziś brzmią świetnie. Jasne, dziś niektórym ten album może się wydawać lekki, ale umówmy się, to były lata osiemdziesiąte i wtedy wszystko brzmiało inaczej, ale to nie zmienia faktu, że wciąż brzmi dobrze i wciąż się tego bardzo dobrze słucha. Jest to moim zdaniem naprawdę udany debiut, który naprawdę dobrze rozwinął działalność zespołu. Więc jeśli miałbym oceniać tak na skalę od jednego do dziesięciu, to takie osiem na dziesięć, cztery na pięć, naprawdę warto. Płyta stara, ale jara. Idziemy dalej z kolejną płytą wydaną rok później o nazwie The Return. Można powiedzieć, że The Return jest takim troszeczkę rozwinięciem poprzedniej płyty, tylko że jest lepiej niż poprzednia. Jak na jedynce mam tutaj prędkość walącą po mordzie i szybkie numery dające mocnego kopa, tylko że na The Return jest po prostu lepiej. Mam wrażenie, że jest mocniej, bardziej agresywnie niż wcześniej. I powiem tak, jest to naprawdę dobry, solidny album. Jest tak, jak powinno być i tu nie mam nic innego do dodania. Uważam, że The Return to bardzo solidny krążek, lepszy od poprzedniego.
Czas teraz na kolejny album, jakim jest słynny, wydany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku album Under the Sign of the Black Mark. Czyli jeszcze bardziej rozwijamy to klasyczne, oldschoolowe, black metalowe brzmienie z poprzednich płyt, więc jeszcze więcej niż poprzednio. Juuu, album jest po prostu miodzio. Piękne brzmienie, niesamowite łomoty, świetna ekstra, czego chcieć więcej? Moim zdaniem Bathory w tamtym czasie pozamiatało do reszty tym albumem. Dzięki tej płycie, takie płyty jak Calm Before the Storm grupy Venom można spokojnie schować do szuflady i mieć je gdzieś. Under the Sign of the Black Mark to jest to. Zwłaszcza takie kawałki jak słynne Woman of Dark Desires, które nawiązuje do Elżbiety Bathory, tak jak nazwa zespołu, czy mój ulubiony utwór z tej płyty Massacre. Totalny łomot. Po prostu świetna płyta, absolutny klasyk zespołu i absolutny klasyk black metalu. Jeśli nie słuchaliście, to czym prędzej to zróbcie. Kolejny, czwarty album studyjny Bathory to wydany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku album Blood Fire Death. Jest to, można powiedzieć, ostatni album black metalowy zespołu. Mimo iż jest to stricte black metalowy album, tutaj zaczęły się pojawiać w niektórych fragmentach elementy viking metalu, którego Bathory był jedną z głównych protoplast. Można powiedzieć, że jest to trochę taki viking black metal, o tak powiem. No i co dostaliśmy? Dostaliśmy arcydzieło. Piękne brzmienie będące wspaniałym połączeniem obu wspomnianych gatunków. Cudowne riffy, zwłaszcza na takich utworach jak na przykład A Fine Day to Die, czy moim ulubionym Dies Irae. Wszystko na tej płycie brzmi wspaniale. Jest to moim zdaniem zdecydowanie jeden z najlepszych albumów Bathory, jakie powstały i cudowna płyta. Jeśli nie słuchaliście, to tak samo jak poprzednią, musicie to zrobić. Kolejny album Bathory jest całkowitym przejściem w stronę viking metal i odejściem od blacku. A tym albumem jest wydany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku Hammerheart. A tym albumie doszło do wielu ważnych zmian, jeśli chodzi o twórczość zespołu. Poza muzyką, która zmieniła się z black metal na viking metal, doszło też do zmiany tematyki tekstów, która ze stricte black metalowej tematyki o satanizmie czy na temat zła, zmieniła się na tematykę o wikingach, opowieściach czy o nordyckich mitologiach. No i tak oto powstał album Hammerheart. Muzycznie ten album jest znacznie wolniejszy niż poprzednie, poprzednie. Kompozycje na tej płycie też są znacznie dłuższe. Sam album też jest dłuższy. Trwa aż pięćdziesiąt pięć minut, więc no dosyć długo. Zwłaszcza w porównaniu do poprzednich, gdzie na przykład takie Under the Sign of the Black Mark czy The Return trwały tam po trzydzieści parę minut. Tutaj album, który ma aż tylko osiem kompozycji, trwa aż pięćdziesiąt pięć. Więc no, Bo utwory tutaj są stosunkowo długie, ale moim zdaniem świetne. Brzmieniowo ten album jest naprawdę bardzo, a to bardzo dobry. Są to prawda wolne kompozycje, ktoś może powiedzieć, że brakuje mi energii, ale z drugiej strony gitary i brzmienie na tej płycie są tak dobre, tak ciężkie i tak niesamowite, że absolutnie nie liczy dla mnie, że coś jest wolne czy szybkie, po prostu byle było dobre i na Hammerheart jest to po prostu świetne. Naprawdę. Hammerheart to świetna płyta, która dobrze zaczęła kolejny rozdział w historii zespołu. Naprawdę bardzo udany krążek. Rok później ukazała się kolejna, a zarazem moja ulubiona płyta Bathory pod tytułem Twilight of the Gods. Podobnie jak poprzedni album, jest to stricte te viking metalowa płyta. Muzycznie jest troszeczkę inna niż poprzednia, ale mimo to bardzo podobna i muszę przyznać jedno. Jest to kolejna wspaniała płyta i moim zdaniem bez wątpienia najwspanialsza. Moim zdaniem na tej płycie, mniej więcej właśnie w tym okresie, czyli gdzieś tak na początku lat e, dziewięćdziesiątych, e, widać było, że Quorthon stwierdził, że będzie grał muzykę jak na e, porządnego muzyka przystało, a nie jakieś takie ślepe łomoty. Znaczy nie, że łomoty są złe, bo są jak najbardziej git, jeśli chodzi, wychodzą fajnie, ale po prostu słychać było, że w tamtym czasie Quorthon stwierdził, że będzie grał muzykę porządną i będzie pisał prawdziwą, porządną muzykę. No i nie zamierzam ukrywać, tutaj wyszło mu to świetnie. Naprawdę brzmi to niesamowicie, zwłaszcza mój ulubiony utwór Bathory, przepiękny utwór Through Blood by Thunder. Po prostu niesamowity, naprawdę. Więc podsumowując ogólnie, Twilight of the Gods to zdecydowanie najlepszy album Bathory i naprawdę świetna płyta. Jednak mimo iż poprzedni album był świetny i na poprzednich dwóch płytach Bathory znalazł taki swój styl, którego mógłby się trzymać, to jednak Quorthon zaczął znów czegoś nowego szukać. I tak oto na kolejnym albumie, jakim jest wydany w dziewięćdziesiątym czwartym roku album Requiem, zespół zaczął zmieniać swój styl na ekstremalny thrash metal. No i z jednej strony no okej, ale z drugiej no, troszeczkę nie na miejscu, ponieważ jak wszyscy doskonale wiemy, w latach dziewięćdziesiątych w tym okresie właśnie, no to wiele kapel grających thrash metal zaczęło odchodzić od tego gatunku. Nie wiem, taki Kreator, Sodom, Overkill, Testament i wiele innych kapel odchodziło od tego gatunku i tak troszeczkę nie na miejscu, że inne kapele grające tą muzykę odchodzą, no to Quorthon zaczyna to grać. No i się muzyka, no to mi wyszło dobrze, no to nie, zupełnie nie. To znaczy, gitary i riffy na tym albumie całkiem mi się podobają, naprawdę brzmią fajnie, ale no bębny moim zdaniem troszeczkę w porównaniu do tych gitar są nie na miejscu, a wokalnie no to niestety też jest już znacznie gorzej i Quorthon na tej płycie brzmi już znacznie gorzej niż poprzednio i tak to mi troszeczkę psuje tą płytę, bo gdyby na przykład nie, te bębny miały więcej mocy, wokal Quorthona byłby lepszy, to może byłby to nawet dobry album, ale no tak oto No super to nie jest, no... Więc tak jakoś sam w sobie mnie jakoś nie zachwyca jakoś mega bardzo. Więc muszę niestety przyznać, że Requiem to najsłabszy album w dyskografii Bathory. Niestety. Kolejna płyta jest kontynuacją ekstremalnego thrashu i jest tym albumem mocno znienawidzony przez fanów i krytyków muzycznych, wydany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku Octagon. Z jednej strony dla mnie osobiście ten album jest trochę lepszy od, od poprzedniego, z drugiej strony gorszy. Lepszy jest moim zdaniem w kwestii muzycznej, bo bębny i gitary są tutaj lepsze, cięższe i mocniejsze i brzmią po prostu jakoś tak lepiej. Ale z drugiej strony wokalnie, o mój Boże, Quorthon na tej płycie brzmi po prostu dramatycznie. I naprawdę momentami ci-, bardzo ciężko się go słucha na tej płycie. I tak, o Boże, to wokal prawie totalnie psuje tą płytę i tak już momentami ciężko się jej słucha. Nie ukrywam, że są tu jakieś fajne kompozycje, które nawet wpadają w ucho, ale kurde, jakoś tak, jako całość nie klei mi się tak samo jak poprzednia, więc no... Muszę powiedzieć, że Octagon to moim zdaniem drugi po Requiem najsłabszy album Bathory. Niestety. Ale na szczęście na kolejnym albumie Bathory wraca do Viking Metalu i na następnym albumie jest już znacznie lepiej. A tym wspomnianym albumem, o którym mówię, jest wydany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku Blood on Ice. Tak jak mówiłem, na tej płycie wracamy do Viking Metalu i mogę też powiedzieć, że wracamy do formy. Jest dużo lepiej niż poprzednio, zarówno w kwestii muzycznej, jak i wokalnej. Quorthon na tej płycie brzmi dużo lepiej niż poprzednio, już nie ma takiej sytuacji, że ciężko się go słucha. E, muzycznie też jest moim zdaniem lepiej, jako, jako całość to wszystko klei naprawdę bardzo dobrze i lepiej niż poprzednio. I muszę się przyznać, że jak na Viking Metal, w porównaniu do takich płyt jak właśnie Hammerheart czy Twilight of the Gods, ten album wydaje się jakiś taki znacznie szybszy. Zwłaszcza jak jako kompozycja jak na przykład mój ulubiony Gods of Thunder, of Wind and of Rain, który na przykład porównując do e, takich utworów jak Valhalla e, z Hammerheart, wydaje się jakiś taki szybki. No i akurat to jest na plus, bo dodaje troszeczkę dynamiki tym utworom i dzięki temu no, jest trochę więcej w tym energii. No ale mimo wszystko uważam, że i tak Blood on Ice to jest i tak świetna płyta, naprawdę bardzo udany krążek, który można powiedzieć, że sprawi, że zespół wrócił do formy po tych takich mocno przeciętnych albumach Requiem i Octagon. Kolejny album, który został wydany pięć lat później, z jednej strony jest pozostaniem przy stylu viking metalowym, z drugiej strony jest troszeczkę takim połączeniem e, wspomnianego viking metalu z thrash metalem, jaki znamy na przykład z e, płyt Requiem i Octagon. A tym albumem jest wydany w dwa tysiące pierwszym roku Destroyer of Worlds. Więc jak mówiłem, jest to taki viking thrash metalowy album, no i z tego co widziałem między innymi na internecie, no to nie przyjął się on najlepiej. I ja rozumiem, dlaczego to jest y, możliwe, bo No troszeczkę akurat słychać w nim takiego trochę echa, jeśli chodzi o muzykę e, płyty Octagon, która, jak mówiłem, była mocno znienawidzona przez e, fanów i krytyków i na internecie ma mnóstwo negatywnych recenzji. Oczywiście są to też jakieś pozytywne, ale w dużej mierze są negatywne, no i Octagon nie był super, mm, ale akurat muszę przyznać, że z Destroyer of Worlds jest zupełnie inaczej. Bo tutaj e, Quorthon tak połączył to brzmienie Viking metal z thrash metal, że ło! Ja nie wiem, jak to powiedzieć, że takie mam tutaj łomoty, że po prostu człowiek jakby ktoś, uderzył ktoś młotem po prostu. Że tu takie są riffy, takie łomoty w, tym, w tej muzyce, takie bębny, gitary, po prostu wszystko tu brzmi doskonale moim zdaniem. Świetnie, jako całość brzmi po prostu super, naprawdę. Nie ma zamiaru e, tego ukrywać. Dla mnie Destroyer of Worlds to jeden z najlepszych albumów Bathory, jakie powstały. Naprawdę. I na ostatnich dwóch płytach Bathory wróciło ostatecznie do grania Viking metal. Oryginalnie w tym stylu miały powstać cztery albumy, ale niestety z powodu pewnego przykrego wydarzenia, e, o którym bardziej będę mówił pod koniec filmu, światło dzienne ujrzały tylko dwie albumy. A pierwszym z nich jest wydany w dwa tysiące drugim roku album Nordland jeden. Jakby ktoś nie wiedział, Nordland jest to jeden z jedenastu okręgów Norwegii, a sama okładka tej płyty i następnej płyty przedstawia góry The Susta, jeśli dobrze to czytam, które właśnie znajdują się w tamtym okręgu. I przyznam jedno, że okładki obu tych płyt są cudowne, naprawdę przepięknie wyglądają. Ja mógłbym sobie taki, takie zdjęcie ustawić na, jako tapeta na komputerze albo na telefonie, albo taki wzór wytatuować, albo nie wiem, powiesić na ścianie. A o koszulce z takim tym albumem już nie wspominając. No ale to do samej muzyki, samego brzmienia, no to powiem tak, że bardzo mi się brzmieniowo podoba ta płyta. Jest naprawdę dużo ciężej niż poprzednie, jest takie prawdziwe łomoty, bębny są przemocarne, a gitary też są bardzo ciężkie, bardzo mocne. Naprawdę czuć tą moc w tej płycie i muszę też przyznać, że te wszystkie kompozycje tutaj jako całość dają naprawdę świetną płytę i muszę przyznać, że te wszystkie kompozy- niektóre kompozycje, jak na przykład e, tytułowy Nordland, który jest moim zdaniem jedną z najpiękniejszych kompozycji Bathory, jest utworem, który mimo tego, że jest bardzo ciężki, bardzo mocny, działa na mnie uspokajająco. Myślę, że to że dlatego, że jest to taki wolny utwór, a nie jakiś taki szybki łomot ekstremalny, pokroju na przykład Death From Above z poprzedniej płyty. Ale jednak i tak brzmi cudownie, jako, jak, jak zresztą cała płyta, po prostu jako całość Nordland One brzmi po prostu świetnie, bo moim zdaniem wtedy Bathory było w świetnej formie i dało nam naprawdę solidny krążek.
I nadszedł czas na ostatnią płytę Bathory, jaką jest wydana rok później płyta Nordland dwa. Jest ona kontynuacją poprzedniej płyty. Okładka, jak pewnie zauważyliście, jest podobna, tylko że te zdjęcie jest e, odwrócone, jeśli się przyjrzycie dokładnie. E, druk e, loga Bathory jest, też jest innego koloru, a to są takie drobne różnice. Poza tym okładki są bardzo podobne i muszę przyznać, że oba wzory są, są po prostu piękne i bardzo mi się podobają. Ale wróćmy do muzyki, bo to ona nas interesuje. I tak, jak, podobnie jak poprzednia płyta, jest to kolejny cudowny viking metalowy, ciężki, mocny album i podobnie jak poprzedni, jest to po prostu, brzmi to po prostu świetnie i mimo że jest długie, bo poprzedni trwał e, pięćdziesiąt dziewięć minut, jeśli dobrze pamiętam, a ten ponad godzinę, czy jakoś tak, no to i tak się słucha się tego świetnie. Zwłaszcza właśnie jak mówiłem wtedy Nordlandu, a tutaj są inne piękne utwory, jak na przykład Blood Red Shore, czy cudowny moim zdaniem kawałek Vinland, który też jak Nordland działa na mnie tak uspokajająco, że tak słucham tego i jednocześnie jest, to świe-, brzmi świetnie, słuchać tego wspaniale, to i tak jakoś działa na mnie uspokajająco, bym powiedział. O. Więc jest to moim zdaniem naprawdę świetny album i uważam, że Nordland dwa jest troszeczkę lepszy niż Nordland jeden. Znaczy, uważam, że obie płyty są na równi, ale jednak no, Nordland dwa jest troszeczkę lepszy. O. Ale są oba moim zdaniem tak samo świetne. No i doszliśmy już do końca. Ranking i topka zaraz powinny Wam się wyświetlić na ekranie i to w sumie na tyle. Ale nie zupełnie. Jak mówiłem, pierwotnie miało być więcej płyt Bathory. Z cyklu Nordland miało oryginalnie powstać cztery albumy, ale niestety powstały tylko dwa. A wszystko z powodu pewnego przykrego wydarzenia, jakie miało miejsce trzeciego czerwca dwa tysiące czwartego roku. Tego dnia Quorthon zmarł z powodu zawału serca. Niestety Quorthon często miewał tego typu problemy i jest to bardzo przykre. Zwłaszcza że Quorthon miał tylko trzydzieści osiem lat. Bardzo był młody i można powiedzieć, że jeszcze dużo było przed nim. A niestety zmarł. Może i nie był aż tak młody jak na przykład Jon z Dissection, ale i tak był młody, ponieważ... I to jest smutne, bo Quorthon był mega uzdolnionym muzykiem i w dalszym okresie działalności, mniej więcej gdzieś tak na okresie Twilight of the Gods i Hammerheart, słychać było wyraźnie w jego dokonaniach, że on nie był muzykiem, który tworzył tylko i wyłącznie dla kasy i po prostu na odwal się. Był muzykiem, który rzeczywiście pisał, tworzył, komponował muzykę z pasji. I to jest mega przykre, kiedy tacy muzycy odchodzą. Zwłaszcza że niestety są muzycy, którzy tworzą byle co.
Tylko po to, by ktoś tego słuchał i słuchał tego, co na przykład niektórzy e, tego, co mówią, mówi. No, jak na przykład Varg Vikernes moim zdaniem. Bo Quorthon był kimś, był ważnym muzykiem moim zdaniem dla wszystkiego i tworzył cudowną muzykę. Nie to co na przykład właśnie wspomniany przeze mnie Varg Vikernes w swoim projekcie muzycznym Burzum. Tak więc chciałem was poprosić, żebyście pod tym filmikiem w komentarzu zostawili znicz dla Quorthona, aby wiedział, że chociaż ktoś o nim pamięta. Nie zapomnijmy Quorthona. Nie zapomnijmy.